Zobaczcie, jaki dzisiaj fajny sprzęt znalazłem. Zobaczcie, pokażę Wam go tutaj z bliska. Jest sztuka. Zobaczcie, jakie leczungi. Co to w ogóle jest? Kto będzie wiedział, ten dostanie UN. To jest chyba jakiś wojskowy były sprzęt. Co to w ogóle jest? International. Ale czy on się tak naprawdę nazywa? Tego nie wiem. Jest kozak. International. No, jest konkretny. To jest wspaniała baza na kampera. Tutaj zbiornik paliwa. Już ktoś tutaj coś kombinował. W ogóle jakie klamki eleganckie, zobaczcie. Klameczki. A w środku wygląda to tak. Chyba 3 czy 4 miejsca. 3 miejsca chyba spokojnie. Także piękna sprawa. Nie powiem, gdzie stoi, ale pokażę Wam go.